Spora część tych tłumaczy abbasyckich to byli na przykład właśnie chrześcijanie z pochodzenia. Prawdopodobnie chodzi o to, że oni grekę znali, tak właśnie jak mówię o tej wielojęzyczności, która się wiąże jakoś tam z tym, do jakiego rodu się przypisujemy, no to tutaj ewidentnie język grecki jest silniej obecny właśnie w tych środowiskach chrześcijańskich. Generalnie rzecz biorąc, islam był od samego początku, o ile wiemy, dość otwarty, jeśli chodzi o tak zwane religie księgi. Tak? To znaczy bardzo wyraźnie oddzielano pogan, politeistów od wyznawców jedynego Boga, monoteistów i właśnie jakby w zasadzie braci w wierze. W Koranie, jak wiemy, Koran, jak wiemy, odwołuje się między innymi do Jezusa, uważanego za jednego z proroków. Tak, Mahomet jest najważniejszym, ostatnim prorokiem islamu, ale jak najbardziej uważane, jakby Biblia jest uważana w pewnym sensie za też rodzaj objawienia Allaha, tylko mniej doskonałego. Maria należy w związku z tym do największych postaci, tak, kobiecych w historii islamu, jest bardzo szanowaną postacią. I islam, chociaż jest od początku nastawiony na prozelityzm, na nawracanie, nie przymusza ludów księgi do nawracania, monoteistów do nawracania się. Dziwnym trafem oni się w znacznej mierze nawracają sami, to znaczy naprawdę Egipt się błyskawicznie zislamizował i jak mówię, nikt siłą Koptów na islam nie nawracał w VIII wieku naszej ery. Ewidentnie były jakieś powody, dla których oni sami chcieli. Tak jak już mówiłam wcześniej, okazuje się bardzo atrakcyjny islam dla różnych ludów właśnie typu Turcy czy Mongołowie, którzy się pojawiają na jego obszarze. Nawet Persowie się dosyć szybko nawrócili. Z Persami początkowo muzułmanie mieli pewien problem, ale też dosyć szybko uznali religię zoroastriańską za rodzaj monoteizmu i w związku z tym też jakby wyznawcy zoroastrianizmu byli tolerowani w świecie islamskim, ale jakoś tutaj rzeczywiście doszło dosyć szybko do tej znowu zislamizowania się Iranu. Natomiast Hiszpania na przykład była tym terenem, na którym obok siebie żyli muzułmanie, Żydzi, do pewnego momentu także chrześcijanie, dopóki chrześcijanie nie zdominowali półwyspu i nie pogonili wszystkich pozostałych. Natomiast właśnie na przykład w średniowieczu zdecydowanie kultura żydowska właśnie w muzułmańskiej Hiszpanii rozkwitała najbardziej i najpełniej. Zresztą czerpiąc znowu oburącz z tej samych przekładów, bo przecież ona też rozkwitała na Arystotelesie, którego też czytano właśnie w przekładach arabskich, między innymi. A więc, no właśnie, islam jest nastawiony na prozelityzm, natomiast jednocześnie te państwa, te kalifaty były zdecydowanie otwarte religijnie i właśnie między innymi wśród tych uczonych widzimy bardzo często uczonych z chrześcijańskiego pochodzenia, jeśli można tak powiedzieć.
No jak mówię, prawdopodobnie właśnie to pochodzenie oznaczało niejako ułatwiony dostęp do greckich tekstów, zwłaszcza do greckich tekstów medycznych. Tak? Bardzo długo właśnie, o ile w Europie średniowiecznej medycyna będzie się kojarzyła z islamem, o tyle z kolei w świecie islamu dosyć długo właśnie medycyna była wyraźnie kojarzona z chrześcijanami, jakby od nich niejako pozyskiwana właśnie poprzez te greckie teksty. W tym Domu Mądrości w Bagdadzie oczywiście nie tylko tłumaczono, również tworzono własne teksty naukowe. Także przy okazji tych tłumaczeń, one zresztą często powstawały, ponieważ te tłumaczenia też zaczęto opatrywać komentarzami w pewnym momencie. Zestawiano ze sobą różne teksty. Właśnie biblioteki tłumaczy obejmowały różne dzieła dotyczące tego samego zagadnienia. A więc w zasadzie można powiedzieć, że już coś takiego jak przypisy było możliwe właśnie, czy zaczęło być robione, tak? A więc jakby jakby te teksty tłumaczone obrastały dodatkowymi komentarzami i opracowaniami. Ten sam Ibn Ishaq na przykład, oprócz tego, że przetłumaczył 116 książek, to napisał około 36 własnych, w większości dotyczących medycyny. Nazywany był zresztą szejkiem tłumaczy, tak? I właśnie miał taki zaszczytny tytuł. No a jednocześnie właśnie zajmowano się tam matematyką, medycyną, astronomią, astrologią, filozofią, czyli właśnie tymi wszystkimi ważnymi dziedzinami średniowiecznej nauki. Nakaz opieki nad ubogimi, o tym też już kiedyś mówiłam, więc już tylko bardzo krótko przypomnę, nakaz opieki nad ubogimi, który jest częścią jakby zasad obowiązujących w ummie, powoduje również, że bardzo szybko i bardzo gęsto zaczęły powstawać szpitale w świecie muzułmańskim, przy czym przyjęto zasadę taką, że nawet ten, kto nie może opłacić szpitala, ma mieć prawo do tego, żeby być tam leczony i to do końca, to znaczy do wyleczenia, tak? Znaczy nie wyrzuca się podleczonego człowieka, tylko istniały różnego rodzaju bractwa religijne, które właśnie w ramach jałmużny, w ramach uczynków miłosiernych właśnie opiekowały się ubogimi, którzy w szpitalach musieli pozostawać trochę dłużej, których nie byłoby stać na te szpitale. W Bagdadzie w okresie rozkwitu było ich chyba 6 takich różnych szpitali. One też były przy okazji ośrodkami akademickimi, znaczy tam również się kształciło także przyszłych medyków, tak, którzy się też w tych szpitalach uczyli. W tym samym okresie, przepraszam, bo się na chwilę rozproszyłam, w tym samym okresie muzułmańskiego Złotego Wieku Oczywiście takie domy mądrości istniały właśnie też w innych częściach świata muzułmańskiego. Tak jak powiedziałam, obok jakby taką ewidentnie bardzo ważnym ośrodkiem naukowym właśnie była Hiszpania i tam jakby również widać wyraźnie taką współpracę różnych uczonych. Bardzo też ciekawie się czasami po prostu śledzi biografię konkretnych uczonych, ponieważ naprawdę w tym okresie średniowiecza pojawiali się ludzie, którzy w ciągu swojego życia całe to ogromne terytorium świata islamskiego potrafili przemierzyć od krańca do krańca i to nie jeden raz. Albo pojawiali się ludzie, którzy co prawda siedzieli w jakimś określonym miejscu, a na przykład utrzymywali ze sobą korespondencyjne kontakty, tak? I porozumiewali się ze swoimi przyjaciółmi uczonymi właśnie na jakichś zupełnie dalekich antypodach tego świata. Warto pamiętać, że to jest świat, w którym rzeczywiście towary i karawany z towarami krążą właściwie nieustannie, głównie lądem, chociaż Arabowie dosyć szybko nauczyli się pływać po morzach, ale też mieli bardzo dobrze opanowane właśnie szlaki lądowe. I w związku z tym powoli, ale jednak cały czas informacja wędruje, tak, właśnie od jednego krańca tego świata do drugiego. Czasami właśnie jakieś wojny, na przykład zniszczenie Bagdadu, powodują, że jakiś szlak handlowy ulega przerwaniu, ale rekonfiguruje się bardzo szybko w jakimś innym miejscu. A, wiem, co jeszcze miałam powiedzieć, też już to o tym wspominałam, więc też tylko krótko przypomnę, że ten rozwój nauki arabskiej ułatwia jeszcze jedna rzecz, mianowicie Arabowie bardzo wcześnie, bo już w VIII wieku naszej ery, przejęli od Chińczyków technikę wyrobu papieru. Papier jest tańszy od papirusu i trwalszy, tańszy od pergaminu, trwalszy od papirusu. I w związku z tym arabska książka papierowa jest w porównaniu z europejską książką pergaminową dużo łatwiejsza w wytworzeniu, dużo tańsza i dużo w związku z tym łatwiej dostępna. Można mówić o większej demokratyzacji w związku z tym dostępu do wiedzy. Poza tym też inaczej się pisze. Europejczycy w średniowieczu, jak sporządzają książki, to naprawdę po prostu tam każda strona jest dziełem sztuki. W świecie arabskim jakby istniało kilka różnych typów pisma, tak? Bo pismo ręczne to też no, pewnie jeszcze pamiętamy, bo teraz już nie, ale kiedyś nasze dowody osobiste na przykład były zawsze wypisywane, prawda, taką piękną kaligrafią przez jakieś panie, które były tego specjalnie, najczęściej panie, które były tego specjalnie uczone. Otóż, no właśnie, w świecie, w którym dominuje pismo ręczne, oczywiście istnieją różne określone rodzaje kaligrafii, której się używa. No i zawsze jest tak, że im ta kaligrafia jest prostsza, tym bardziej ona sprzyja właśnie dostępności tekstu pisanego. Tak? I w świecie arabskim w pewnym momencie Jakby z jednej strony używano kaligrafii niesłychanie wyrafinowanych, skomplikowanych, pięknych, na przykład do ozdoby budowli, tak, tak zwana arabeska, to znaczy właśnie no, jakby wywodzi się właśnie z napisów, najczęściej zresztą cytatów z Koranu po prostu, którymi ozdabiano budowlę i tam to jeśli chodzi o kształt liter, sposób prowadzenia, łączenia tych liter, tak, ustawiania ich w kolejności, to jest szaleństwo. Niekiedy wręcz kompletnie nieczytelne tak naprawdę, ale do pisania używano zupełnie innych, bardzo uproszczonych kaligrafii, co też właśnie ułatwiało proces przyswajania tekstu, tak? Znaczy łatwiej, dużo łatwiej było się nauczyć pisać i czytać na zwykłych tekstach.